I oczywiście Tłuchowia w tradycyjnych strojach żółtych z niebieskimi elementami.
Olbrzymie brawa, olbrzymie brawa, jak najbardziej zachowanie są.
Goście.
I rozpoczynamy to spotkanie. Pierwszy gwizdek spotkania do linii obrony i ponownie konstrukcja. I teraz bardzo dobra okazja przed graczami Tłuchowii Tuchów i mamy już 1-0.
Mamy trzecią,
Piłkę, bardzo dobre takie prostopadłe podanie do Silwy. Będzie szukał strzału, ale wydawałoby się, że bramkarz spokojnie poradzi sobie z tą piłką i ją złapie.
piąta minuta spotkania.
Natomiast 16 metra piłka nie znajduje żadnych adresatów. No i znowu kolejne prostopadłe podanie w pole karne. Podanie tak naprawdę sam na sam z bramkarzem. Bardzo piękne wyłożenie piłki przez do Walczaka. W prawą stronę Kamil Lipka. Teraz poszedł na bieg 1 na 1. Szuka dośrodkowania, strzał Walczaka, jeszcze dobitka, nie ma bramki. Silva ostatecznie. I to jest 4-0 dla Tłuchowii. Na jeden kontakt. Czy zdecyduje się posłać piłkę w pole karne? Dostrzeżony Walczak, który uderza piłkę. I to jest uderzenie celne, które podwyższa wynik spotkania na 5-0. Ale zaraz będzie szansa na rodzenie. Walczuk w kierunku Ferreiry. Przeczekał zawodnika. Zejście na lewą nogę. Dobra piłka po ziemi i mamy podwyższenie na 6-0. Na pochwałę cały czas jest to szukanie tej bramki, natomiast inicjatywa nadal po stronie gospodarzy. I 7-0. Asysta tym razem Ferreiry.
32. minuta
No nie mają lekko dzisiaj zawodnicy Tarpanu. Każda próba akcji. A tymczasem patrzmy, bo będzie bramka na 8-0. Myślałem już, że się pospieszyłem z tą wyrocznią, natomiast Wiktor Walczak
37 to była minuta spotkania. Mamy gola numer 8 dla strzelcem ponownie.
rozwiał moje wątpliwości. Aby uderzyć w światło bramki, mógł chyba jednak zgrywać do którego z wolnych partnerów, ale patrz, bo to nie koniec tej akcji. Po raz kolejny Silva. Teraz to strzał poprawił się, stworzył sobie lukę i mamy już 9-0.
I po raz kolejny dzisiaj Lipę.
Goście Gdzieś tam znaleźć chyba bardziej swojego kolegę, natomiast oddając piłkę
48. minuta spotkania i pierwszy gol po przerwie, a 10. w sumie. Felipe strzelcem tej bramki to jest.
Dawid Klepczyński szukał teraz Ferreiry. Piłka posłana bardzo miękka, odbita jeszcze od podłoża i mamy 12-0.
Mamy 52 minutę spotkania i
Na dośrodkowanie pole karne, jednak znowu na Silwę, ten w kierunku Walczuka. Teraz dobra piłka w pole karne, ależ teraz bardzo dużo szczęścia dla zawodników gospodarzy, ponieważ
55. minuta,
mówią, że co się wlecze, to nie uciecze. Wiktor Walczak znowu w polu karnym, szukanie kolegi. No i w końcu dopięli swego, mają 13.
69. minuta meczu.
bramkę. Pomysł na to, żeby dostać się do bramki drużyny gospodarzy. Brakuje jednak nieco szczęścia, ale także techniki. Ale popatrzmy, bo to jest kolejna sytuacja, ale i również kolejna bramka na 14-0.
Mamy minutę 73, gola numer 14 dla Tłuchowii podawał Dawid Kiepień, strzelał.
Bardzo szybko wyprowadzona kontra w 73. Teraz indywidualnie w pole karne Dawid Klepczyński. Po raz kolejny strzał i to jest bramka na 15-0. No piłka, no taka bardzo niespodziewana akcja zakończona wysokiego prowadzenia.
Minuta 74, gol numer 15.
Gracze gospodarzy nadal pazernie szukają drogi do tego, aby zdobyć kolejne bramki. Bardzo dobre teraz dośrodkowanie w pole karne i uderzenie głową Walczaka, który posyła piłkę i mamy już 16-0.
Minuta 79, gol numer 16, mamy wynik 16-0.
Jednak nie zwalniają goście. Teraz indywidualne wejście, strzał do grania piłki i mamy 17-0.
Minuta 81, ponownie Wiktor Walczak rozstrzelał nam się na dobre.
Tamazi Babunadze i obrony kapitan i była bardzo niebezpieczna sytuacja dla Tarpanu. Raz jeszcze przy piłce strzał celny o niebezpieczeństwie dla bramki gospodarzy. A akcja przenosi się już pod bramkę Miłosza Dębickiego. Strzał głową i mamy 18-0 po raz Tarpanu, co otwiera drogę na szansę na kontrę dla gości. No to już Walczak, Wiktor Walczak znowu przy piłce, strzał i to jest gol numer 19.
No i Wiktor po raz kolejny, to była minuta 89, mamy 19.
A ten zawodnik ma już 9 goli i coś mi mówi, że bardzo będzie chciał.
I w tym momencie sędzia mecz.
I mamy koniec tego spotkania.
No cóż, no.
Właśnie ten mecz zostaje zakończony.
Bywa takie życie, złośliwości, który ma swoje problemy.
Wynik 19-0 Tłuchowia Tłuchowo.
Dziękujemy, że przyjechali, że walczyli, nie poddali się, powiedzieli, zrobili, tylko walczyli.
19-0 wynik, okazały wynik jednostronny. Nie